Siemanko ludzie, z tej strony Gryfciu, witam was w kolejnym odcinku z The Last of Us Remastered. I kontynuujemy w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy. Ja dawno nie grałem, bo w sumie od ostatniego nagrania odcinka minęło... No, z tydzień czasu mi minął, słuchajcie, więc... No tutaj muszę trochę sobie poprzypominać. Ale i tak jesteśmy na dobrej drodze, więc nie ma tragedii.
Pomóż mi z tą bramą.
O, łuk. Znaczy strzały. Dobra, otwierajmy to w takim razie. No, trochę ich jest.
Tak jak mówiłem, budynek szkoły, wbita jest ciężarówka. Chodźcie.
No, teraz weź to pozabijaj wszystko po drodze, nie?
Jest ich tam kilku, więc bądźcie cicho.
Gdzie on się schował? No, tu się nie da wejść. Myślałem, że on podchodził i ten... No, trochę ich jest. Jak tu się zmieniało bronie? Poczekajcie. No, X-em. Ja wolałbym jednak pistolet w tym momencie. A na pewno łuk. Dobra. Jak się kucało? A tak, dobra. Tu nikogo. Tu jeden idzie, tu też jeden idzie. Cicho. Po co strzelałeś? Jaki łajzon w ogóle, nie? Musiał tą broń odpalić, nie? Bo byłby chory. No. Szkoda, że tu się nie da uników robić jako tako. Dobra, jeden dostał i teraz ją tutaj na spokojnie. Joel, ty jesteś nienormalny, człowieku. Przecież ty rozkwasiłeś ryj. O, ta strzała pękła. O, ale ta nie pękła, dobrze. Jakieś pluszaczki. Nie wiem, że coś ciekawego tu znajdziemy, a tu lipa. Chciałbym, kurna, cokolwiek znaleźć. No najchętniej jakieś pilsy, nie? Zawsze to upgrade umiejętności później.
Ellie, uciekaj! Biegnij!
O fuck, niedobrze. No, a wypier...
To rozkwaszanie głów jest totalnie piękne, nie? Kto tu jeszcze? A czemu ja się z nimi biję w ogóle? Dobra.
Tutaj! Pomocy!
No idę.
Wysyn. Okej.
Dobra, teraz muszę apteczkę.
Poszło łatwiej niż myślałem. Ale na pewno jest ich tam więcej.
Lepiej nie kusić losu. Jak wejdziemy do środka?
Przydałoby się coś, żebym się mógł z nimi bić.
Ktoś zostawił drabinę na autobusie. Wejdę na górę i ci ją zrzucę.
Drabina na autobusie, wejdę na górę i ci ją zrzucę. No dobra. Aha, tu. No to dawaj. W sumie jakbyś podskoczył, to byś ją złapał, więc... Nie wiem, czemu ona musi ryzykować, no ale... No hop. Dobrze. Very good.
Tylko nie daj się zabić.
No.
Dzięki, Bill.
Z której strony zrzucisz? A, z tej. No dobra. Panie Bill, let's go. Wchodzimy.
Wszystko gra! Musimy jakoś dostać się do maski.
Damy radę. To jak nie my. Dobra.
Cholera. Słyszysz? Idą tu. Szybko, mała!
No, szybko mała.
Dobra, to będzie szybka akcja. Bierzemy akumulatory i spieprzamy.
Ta, coś czuję, że tu będą klikacze w środku.
Cholera, zamknięte! Musimy wejść do środka po akumulator! Chodź, Bill!
O.
Dobra, okno otwarte, szybko!
Joel, tu jest wejście!
No, dzięki. A jak ja mam... Właśnie. Jeszcze klikacz.
Cholera, dawaj!
Kurwa! To okno nie wytrzyma!
Bardzo dobrze.
Bill, pośpiesz się! Pomóż mi! Bill, jak ci idzie?
Po co oni drzwi napierają?
Pusty.
Co?
Kurwa, jest pusty!
Chłopaki!
To dokąd teraz? No gadaj!
Jak najdalej stąd!
Dobra, zbieramy się.
No, ucieczka, ucieczka. Bo to... A i on tak zamknął to na jakąś magiczną strukturę, czy co?
Wymkniemy się tyłem.
O Jezus. Powoli.
No Bill, chwilę. No nie. Mówię, Bill, chwila, powoli, chłopie, kurna, no ja nie daję rady tyle strzelać. Dobra, trzeba to po cichu zrobić jednak, bo to nie ma sensu na głośno robić.
Biegacze!
Walić biegacze, klikacze są tu problemem. Oho. Zdech, zdech. Dobra, na całe szczęście nie muszę ich w głowę trafiać. Mam nadzieję, że po tym zostały jakieś strzały, nie? Trochę lipa, trudno. Tam ktoś przed nami jeszcze. Teraz trzeba to niestety w miarę po cichu robić, nie? Nikogo nie ma. A skąd ich się tyle tu wcześniej wziął? Bo tu wcześniej trzy klikacze były, nie? To jest klikacz. Nie, to jest zwykły. No tak powiem szczerze, kurna, na styk. Chyba niedobrze.
To jest przejście, ale musimy się z nimi uporać.
O Jezus, to są klikacze, nie? Niedobrze. Dobra, Mołotow siadł. Ja bym jeszcze jednego tam dupnął. Tak dla zasady. O, jak ładnie weszła sobie w moło. Tylko co, nie płonie? Ty, Ellie, co ty robisz z tym krzesłem?
Dobrze, prawidłowo. Ci, co mieli zdechnąć, to zdechli. Tu się ładnie strzała wbiła. Może ten ma jeszcze moją strzałę. O, tak. O, tu trzeba uważać. Te zwęglone zwłoki teraz. Coś tutaj? Kurwa, następni.
Chodźmy korytarzem.
Myślałem, że może double kill się uda. Ale nic z tego niestety. Nic z tego. Dobrze. No weź go tam, pociachaj. Jak nie, to ja go pociacham, no właśnie. Gdzieś następni jacyś? Na razie nie widać. Kurna, powiem wam, że to nie jest lekkie wcale. To wcale nie jest lekkie.
Pomóż mi otworzyć.
Dobra, gotowy?
Tak, leć.
Jeszcze raz.
Jeszcze głośniej.
Dalej.
Idą kolejni. Barykaduj drzwi.
O, tak sam to przepchnął?
Ta barykadę ich nie powstrzyma. Nie brzmi to dobrze.
O!
Co to kurwa jest?
Pieprzony purchlak!
Że co?
Ellie, schowaj się! Zajmę się tym.
Ty kutasiarzu.
Tutaj!
Nie zbliżaj się.
No.
Może ktoś by mi pomógł!
No już, już.
Kurwysyn!
No dawaj go. Fuck, ile on HP mi tym zabiera? No chodź. No nie! Ach. Dobra, ja muszę trafiać mu w te grzyby.
Gdzie ten kutasiarz? O, nie ma mamo.
Załatwię to!
Ta, mhm. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Kurwa, uciekaj. Nic nie widać przez to.
Zdychaj, cholero!
A weź ta się gońta.
Padł.
Padł, padł.
O, Jesus!
Ja pierdziul.
Co się stało temu dryblasowi?
Jest zarażony od dawna. Mówimy na nich purchlaki.
Purchlak! Okej, zapamiętam.
No zdecydowanie zapamiętasz.
Przykro mi, że wam przerywam lekcję anatomii porównawczej, ale czy możemy już kurwa stąd iść?
Nie możemy. Jeszcze muszę się podleczyć.
Wejdźmy na trybunę. Podsadź mnie, Joel.
Weź, bo przez ciebie się nie podleczyłem, gościu. Bo mi marudzisz. No muszę pozbierać, to nie jest tak hop siup. No tu na pewno coś jeszcze jest, no nie wierzę, że nie. O, tu coś leży, patrzcie. O. Aha. Uuu. Tu natomiast fajne rzeczy były. A ja bym sobie coś wykrafcił. Jak się menu otwierało craftingu, czekajcie. Nie, nie share. O Jezus. No dobra, uznajmy, że w ten sposób. Na pewno apteczkę bym chciał sobie skrafcić. Jakąś jedną bombkę, bo one są mega. Jakiegoś mołotowka. I na pewno ostrze jakieś jedno chociaż. Dobra, jeszcze jednego mołotowa zróbmy. I tu na razie nic nie mogę. No trudno. Strzały by się przydały do łuku. No ale jak się nie ma, co się lubi, to się ma, co się ma.
Idziemy, ludziska. Wskakuj.
Albo nie się ma.
No, dalej, dalej. Joel, za tobą!
Znowu!
Kurwa!
Weź mnie wciągnij.
Ja to załatwię!
To ostatni. No właśnie, kończ go.
Dobra, koniec.
A kurwa, jak ja
Ech.
Tragedia, weź mnie podsadź.
Dobra, załatwiłeś ich, chodź.
Odciągnij mnie.
Na górę!
No dawaj, dawaj, bo żeby następni nie przybiegli.
Okej.
No ja nie chciałbym tu zginąć, nie? Zdecydowanie bym nie chciał.
Tędy!
Tu jeszcze można? Czekaj, poczekaj, bo to tak raczej nie bez powodu. Zostawione otwarte, albo jednak bez powodu, dobra. Elo? No kurna, jak on mnie... A weź się goń. Ty, gdzie ja mam biec? Gdzie mam biec? A tędy.
Jesteśmy łatwym celem.
Tu jest kolejna drabina!
No.
Dalej, jestem tuż za wami.
Szybko, Joel!
No Jezus. Jak ja muszę... Dobra, weź tam, gryź stopy. Jezu, i on tak jeszcze powolutku sobie wchodzi, nie?
Wszyscy do domu, jazda!
Wow, świetnie nam poszło. Pójdę sprawdzić tamtą stronę domu.
Bill?
Ktoś musiał wpaść na ten sam pomysł. Okradli mnie.
No to jaki jest twój plan B?
Lepiej podziękuj, że jeszcze w ogóle żyjemy. To był plan A, B, C, aż po samą Z.
No.
A na dokładkę powiedz też, że teraz możesz sobie wsadzić w dupę!
Nie mieszaj jej do tego, to nie ma nic wspólnego!
Na wszystkie!
O Jezu. Co, znasz tego wisielca?
Frank.
Kurwa, jaki Frank?
To był mój partner. Tylko ten idiota założyłby taką koszulę. Ma parę ugryzień. Tu. I...
Chyba nie chciał się zmienić, więc się...
Tak, pewnie tak. A chuj z nim.
Patrz, co znalazłam. Chyba na chodzie.
To mój akumulator. Cholerny skurwiel.
Chcę uciec.
Wypadł. Rusz tyłek.
Okej, Jezu.
Akumulator zdechł, ale myślę, że da się odpalić.
Czyli?
Czyli jeśli popchniemy samochód, to alternator powinien go naładować.
Świetny pomysł.
To ty chciałeś planu B. Lepszego nie będzie.
I co myślisz?
Myślę, że ty prowadzisz, a my pchamy.
Jezu, to moje rzeczy.
Ja mogę tą chatę zwiedzić? Bo tu ziomek na bank coś... O, właśnie, widzicie, pilsiki. Mówię, na bank coś ziomek ma, nie?
Po prostu zmienisz mój sprzęt i uciekniesz?
Tu nic nie było. O, po ile tego tu?
Przeszukaj dom. Na pewno znajdziesz coś ciekawego.
Dobry pomysł.
No, powiem ci, że
Dam ci znać.
wpadłem na ten pomysł i bez twojej pomocy, ziomek. Jakaś notatka, zaraz ją przeczytamy. Czytaj. Bill, wątpię, żebyś kiedykolwiek znalazł tę wiadomość, bo bardzo się bałeś zapuszczać w ten rejon miasteczka. W ten region miasteczka. Ale jeśli jakimś cudem to czytasz, to wiedz, że cię naprawdę nie znosiłem. Miałem dość tego gównianego miasteczka i twojego zasiedziałego stylu życia. Chciałem więcej od życia, a ty nigdy tego nie rozumiałeś. I ta głupia bateria, o którą wciąż nawijałeś ile można. Ale wychodzi na to, że miałeś rację. Zginę, próbując się stąd wydostać, ale jest i tak lepsze niż choćby jeszcze jeden dzień z tobą. Powodzenia, Frank. Nie, może lepiej mu tego nie czytać. Bo jeszcze chłopak wpadnie w jakiś szał. I nie wiem, co wtedy z nim.
Gotowy?
No, chyba gotowy, nie? Tak co do zasady. Chyba gotowy. A może najpierw z Ellie pogadajmy.
Dasz radę to zrobić?
Tak, nie ma sprawy.
Świetnie ci idzie. Powinnaś o tym wiedzieć.
W tej kwestii cię nie zawiodę.
Okej.
Albo słuchajcie, ruszymy sobie już w następnym odcinku, bo nie wiem, ile będzie trwała ta zabawa dalej, więc lepiej by było zrobić tak niż półtorej godzinny odcinek. Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie, no i zapraszam was do kolejnych. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Co tu mamy? A, modo strzelba, ja mam full. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza i subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Dziękuję wam za oglądanie, no i zapraszam do następnych. Na razie, no i cześć.